Witajcie w ten piękny zimowy dzień w pierwszym premierowym odcinku podcastu MetaMixer. Magda Dejko, aka Mariolka.
I Kacper Bartoszak, cześć.
Witam serdecznie. Kacper Bartoszak jest naszym gościem, ale też nieodzowną cząstką Metamixera i całym zapleczem technologicznym. Kacper zajmuje się m.in. Phygitalem. Kacper, czy możesz powiedzieć, czym się zajmujesz, jakby co cię tutaj do nas sprowadza?
Tak, tak jak powiedziałeś, ostatni rok spędziłem budując marketplace dla produktów phygitalowych. Dla przypomnienia, produkty phygitalowe to są produkty, które mają zarówno fizyczną, jak i taką digitalową wersję. I głęboko wierzymy, że wszystkie produkty w nieodległej przyszłości będą takimi produktami phygitalowymi, gdzie każdy produkt, jaki kupujemy, będzie miał też wersję taką cyfrową. Dla nas jako taki rachunek, jako taki kolekcjonerski item.
Czyli phygital jest to zjawisko, w którym świat cyfrowy i fizyczny wzajemnie się przenika. Czy tak?
Dokładnie tak.
Czy możesz krótko powiedzieć, w jaki sposób, tak jakby dla człowieka, który nie siedzi w technologii, jak to wygląda fizycznie?
Można łączyć produkty digitalowe razem z tymi fizycznymi, implementując na przykład QR kody na nich lub NFC tagi, ale moim zdaniem nie jest to konieczne i wymagane. Uważam, że każdy produkt tak naprawdę już poniekąd jest phygitalowy, jeżeli kupujemy go online, bo pozostawia na twoim komputerze, na twoim mailu ślad digitalowy, dostajesz rachunek, dostajesz potwierdzenie zakupu, masz dowód, że masz ten przedmiot też digitalowo. I teraz naszą rolą jest poukładanie tego w taki sposób, żeby było to wygodne dla użytkowników, a nie tak chaotyczne, jak jest teraz.
Czyli ja jako użytkownik już teraz wiem, że jestem w świecie cyfrowym i realnym, zamawiam w sklepie internetowym bluzę, mam potwierdzenie cyfrowe. Ale rozumiem, że też ten phygital łączy się z właśnie, tak jak wspomniałem, z jakimś tagiem NFC, czyli to jest jakiś fizyczny przedmiot, mały przedmiot, który implementujemy na przykład w bluzę, w sztukę, w obraz, tak, w książkę, w jakby jakieś kolekcje mody, tak? I następnie Ja mogę zeskanować ten tag i co się dzieje dalej.
Zgadza się. Jakby digitalowe produkty otwierają spore możliwości, między innymi gamifikacji tych produktów. Na przykład załóżmy, tak jak powiedziałaś, możemy zeskanować, otworzyć sobie ten tag. To otwiera przeglądarkę internetową na przykład, załóżmy, i potwierdza autentyczność albo pokazuje historię tego produktu, na przykład z jakich materiałów został zrobiony, przez kogo został wyprodukowany. Może cię przenieść do gry, może ci dać, być taką twoją wejściówką do na przykład jakiegoś zamkniętego klubu. Możliwości są tak naprawdę nieskończone.
Czyli może być to wykorzystane zarówno w biznesie, jak i w sztuce, przy promocji na przykład, czy artysty, czy jakiegoś nowego projektu. I generalnie tutaj nas, znając możliwości technologiczne, tak naprawdę ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia, co my chcemy naszemu użytkownikowi przekazać.
Dokładnie tak. Teraz dzięki AI, dzięki technologii możemy tworzyć już właściwie tylko i wyłącznie dzięki naszej wyobraźni. Nie musimy mieć hard skillsów, że tak powiem. No i produkty phygitalowe przenoszą ten fun tylko i wyłącznie z digitalu, przenoszą go też do realnego świata, gdzie normalne, zwykłe, powiedzmy nudne produkty, takie jak moda, mogą się stać nagle produktami bardzo ciekawymi, technologicznymi. Mogą być tam zaimplementowane chociażby VR filtry, AR filtry, gdzie po zeskanowaniu takiego t-shirtu na naszym telefonie pojawi się, załóżmy, na przykład skrzydło. To był produkt Nike razem z projektem Crypto Artifact. Super kampania marketingowa.
Tak. Czyli tutaj już możemy sobie to wyobrazić jako, na pewno większość słuchaczy grało w Pokémony. Czyli tutaj nie tylko łapiemy Pokémony przez to rozszerzenie AR, ale też możemy kreować markę w ten sposób. Czyli łączymy fizyczną bluzę, obraz, książkę, cokolwiek nie promujemy. Po zeskanowaniu ma to swoje rozszerzenie i możemy w taki sposób jak Pokémon Go po prostu łapać Pokémony lub rozszerzać tą rzeczywistość. A powiedz mi jeszcze, jak to łączyć z NFT, z blockchainem? Czy możesz krótko opowiedzieć, jakie to ma zadanie, czyli ten phygital taki powiązany z NFT i z blokami blockchain?
Tak, no więc Phygital jest też mocno powiązany, zwłaszcza z NFT, bo ta społeczność jest bardzo otwarta na innowacje. Szuka innowacji, szuka ciekawych, fajnych rzeczy. No i NFT to jest tak naprawdę taka nowa technologia, jeszcze nie do końca wiemy, co z nią zrobić. Na razie było dużo różnych ekscytujących rzeczy w tej sferze. Biznesowo jeszcze nie do końca wiemy, jak ją obsłużyć. No i dlatego szuka się rozwiązania, na przykład łączy się NFT z produktami phygitalowymi, dając tym NFT jakąś dodatkową wartość, albo dając tym produktom phigitalowym jakąś dodatkową wartość w postaci NFT. NFT też może służyć jako weryfikacja autentyczności danego produktu. Tak jak powiedziałem, można w ten sposób udowodnić, że produkt jest oryginalny, że jest z jakiejś limitowanej kolekcji. To jest bardzo ważne dla marek, które na co dzień zmagają się z podróbami. I myślę, że to będzie ciekawe rozwiązanie łączące NFT i produkty phygitalowe.
Okej, czyli właśnie z jednej strony dla firm, które chcą uniknąć plagiatu, a z drugiej strony dla użytkowników, którzy chcą wykazywać to, że gdzieś mają oryginalne czy to rzeczy, czy przedmioty. Czyli NFT może być takim uwierzytelnieniem, metką, certyfikatem w połączeniu właśnie z tym phygitalem.
Bardzo dobrze powiedziałem, tak jest. To jest taka nasza digitalowa metka w digitalowym produkcie.
No. Czyli tak jak z jednej strony marki, odnosząc się do sztuki, jeżeli kupujemy obraz fizyczny i on jest też połączony właśnie z tym tagiem NFC, to również tak jak normalnie kupujemy dzieło sztuki, mamy do niego certyfikat, to ten certyfikat możemy odbierać w formie NFT.
Na przykład tak jest.
Okej. Wspomniałeś o sztucznej inteligencji. Wiem, że tylko wyobraźnia może nas teraz już ograniczać, ale ze znajomości swojej różnych rozwiązań AI, co możesz powiedzieć, jak to ładnie połączyć z digitalem? Co poleciłbyś ze swoją wiedzą naszym słuchaczom?
Myślę, że zarówno artyści, jak i przedsiębiorcy, wszystkie osoby, które działają w biznesie, działają kreatywnie, powinny się bliżej skupić na właśnie nowych technologiach, takich jak AI, takie właśnie jak phygital, takie jak blockchain, NFT, to wszystko, co co dość niedawno się pojawiło, a daje niesamowite nowe możliwości, które pomogą zarówno w biznesie, stworzą, myślę, nową kategorię zupełnie sztuki, tak jak NFT już powiedzmy jest osobną kategorią sztuki. Tak samo może to być dzieła phygitalowe, gdzie artysta z założenia będzie tworzył produkty phygitalowe, już na przykład będące obrazem, ale będące pełnym dziełem dopiero z zastosowaniem AR filtra.
Super. A jakie są wyzwania dla osób, które będą wdrażały, czy firm, czy artystów, galerii sztuki, które będą wdrażały phygital u siebie? Co oni muszą de facto wykonać? W czym mógłbyś im pomóc, czy doradzić?
Myślę, że phygital nie jest trudny do zaimplementowania, bardziej jest to kwestia chęci, kwestia takiego trochę doedukowania się. Już tak naprawdę produkty phygitalowe istnieją, każdy, kto ma sklep e-commerce czy kupuje coś online, tak naprawdę dostarcza takie produkty, że tak powiem, phygitalowe. Kwestia tego jest tylko taka, żeby ubrać to odpowiednio, dać użytkownikowi możliwość zobaczenia tego jako phygital, kolekcjonowania tych digitalowych wersji razem z fizycznymi.
Okej, a czy ty w jakiś sposób możesz właśnie pomóc, czy galeriom sztuki, artystom, firmom we wdrażaniu takiego rozwiązania?
Tak, oczywiście. Jako Trigital pomagamy biznesom, jako MetaMixer pomagamy artystom w wdrażaniu technologii phygitalowych, w NFT, w łączeniu sztuki czy produktów z AR, z VR, korzystanie z AI. To wszystko robimy zarówno jako ja, jako Trigital, ale też my jako MetaMixer.
Dokładnie, także zapraszamy wszystkich, czy artystów, czy galerie sztuki, czy też przedstawicieli biznesu, którzy chcieliby wdrożyć takie rozwiązanie phygitalowe u siebie. Okej, czy chciałbyś może dodać coś jeszcze, jeżeli chodzi o phygital?
Myślę, że warto eksperymentować, warto próbować nowe rzeczy i zarówno jeżeli jest to phygital, jeżeli jest to technologia NFC, NFT, AI, Jakkolwiek strasznie by to nie brzmiało, czy nie wyglądało, to nie jest aż tak skomplikowane. Jest dużo narzędzi, są ludzie tacy jak my tutaj w Metamixerze, którzy uczą, edukują, organizują eventy, gdzie można poznać osoby takie jak ja, które na żywo to wprowadzają. Także działajcie, próbujcie, testujcie i pchajcie rzeczywistość do przodu.
Dokładnie, bo technologii nie ma co się bać. Z technologii należy korzystać i eksplorować ją jako narzędzie i do tego zachęcamy. A jeżeli byście mieli pytania jak i po co, to zapraszamy do kontaktu na metamixer007@gmail.com oraz na stronę metamixer.pl. Do usłyszenia i do zobaczenia.